Szanowni Państwo, dzień drugiego lipca dwa tysiące piętnastego roku jest dniem niezwykłym dla mieszkańców Radzynia Podlaskiego, ale również dla całego środowiska radzyńskiego, powiatu, ale również województwa lubelskiego. W tym dniu właśnie nastąpiło już, a ciąg dalszy za chwilę, przekazania oficjalnego i uroczystego przekazania Pałacu Potockich przez Skarb Państwa miastu Radzyń Podlaski. Na tej uroczystości witamy serdecznie wojewodę lubelskiego pana Wojciecha Wilka. Witamy serdecznie, panie wojewodzie. Witam współgospodarza tej uroczystości, starostę radzyńskiego pana Lucjana Kotwicę. Witam serdecznie, panie starosto. Witam pana Ryszarda Mysłowskiego, notariusza, człowieka, który przygotował wszystkie akty prawne, które są niezbędne dla tego właśnie, dla tych czynności przekazania tego obiektu. Witam serdecznie. Witam serdecznie pana wójta Wiesława Mazurka, wójta gminy Radzyń Podlaski. Witam serdecznie, panie wójcie. Witam wszystkich państwa, radnych Rady Miasta, Rady Powiatu, Rady Gminy Radzyń Podlaski, wszystkich państwa przybyłych na dzisiejsze nasze uroczystości. Ale jest również z nami pan Jan Maraśkiewicz, konserwator zabytków. Panie konserwatorze, zapraszamy, to tutaj dla pana jest miejsce. Jest to człowiek, z którym wiążemy ogromne nadzieje, ponieważ ten zabytek, ten pałac wymaga tej stałej troski służb konserwatorskich. A wiemy o tym, że pan konserwator, pan Jan Maraśkiewicz jest osobą niezwykle życzliwą i przychylną całemu środowisku radzyńskiemu i nam tutaj obecnym również, oczywiście. Szanowni Państwo, tytułem powitania tylko tyle. W tej chwili oddaję głos panu sędziemu Ryszardowi Mysłowskiemu, który przeprowadzi kolejne czynności związane z uroczystym i oficjalnym przekazaniem tego obiektu miastu Radzyń Podlaski. Bardzo proszę, panie sędzio.
Dziękuję, panie burmistrzu. Ja tu w sumie mam najmniej do powiedzenia, tylko sporządzam dokumenty. Więc potwierdzam, że w dniu dzisiejszym w prowadzonej przeze mnie kancelarii został podpisany, podpisany akt notarialny darowizny zespołu pałacowo-parkowego w Radzyniu Podlaskim na, rze- na rzecz miasta Radzyń Podlaski. Skarb Państwa reprezentował pan starosta Lucjan Kotwica, miasto Radzyń pan burmistrz Jerzy Rębek. Gdybyśmy go podpisywali tu, tutaj w sali konferencyjnej, zajęłoby to bardzo dużo czasu, bo czytanie jest nudne. Natomiast szczegółowo należy sprawdzić. Ja mam ze sobą natomiast wypisy aktów, które przekażę stronom już publicznie. Zamiast przez pocztę doręczę osobiście. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Chciałbym jeszcze powitać naszego przyjaciela, księdza Andrzeja Kieliszka parafii Trójcy Świętej, na terenie której to parafii obecnie jesteśmy. Także witamy serdecznie księże proboszczu. Witamy serdecznie. Bardzo proszę pana sędziego o oficjalne przekazanie odpisów aktu notarialnego.
Dobrze, dobrze.
Zapraszamy pana konserwatora, ponieważ pan sędzia wręczy osobiście akt notarialny, odpis aktu notarialnego.
Taka pamiątka jedna z wielu, jedna z wielu, bo pan ma wszystkie zabytki w województwie, ale od nas z Radzynia.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Mam nadzieję, panie burmistrzu, że to jest początek dobrej naszej współpracy dla dobra zabytku, dla jego wartości historycznych i estetycznych, bo jest to obiekt szczególnej wartości, szczególnej.
Tak, głos jeszcze
Potem
Szanowni Państwo, ja bardzo się cieszę, że Pałac Potockich, śmiem twierdzić, tu pan konserwator pewnie to potwierdzi, jeden z najważniejszych zabytków na terenie naszego regionu, znalazł właściciela, który nada mu dawny blask. Ja sobie przypominam sytuację mniej więcej sprzed roku, kiedy z obecnym tutaj panem starostą Kotwicą, z panem burmistrzem Kowalczykiem oglądaliśmy ten pałac i wówczas zapadły te pierwsze decyzje, że idziemy w takim kierunku, aby ten pałac przekazać na rzecz miasta, tak aby on służył społeczności lokalnej. Cieszy mnie bardzo, że pan burmistrz Jerzy Rębek natychmiast po objęciu stanowiska w naszej pierwszej rozmowie potwierdził tą wolę przejęcia pałacu przez miasto i od tego później się zaczęło i tak to już się potoczyło. Co prawda nie mieliśmy problemów własnościowych, bo tutaj uregulowane było wszystko tak jak trzeba. Niemniej jednak pewne kwestie proceduralne, pewne kwestie formalne spowodowały, że y, trochę to trwało, ale jesteśmy u szczęśliwego finału. Dzisiaj został podpisany akt notarialny i jestem przekonany, że dobrze, ponieważ z jednej strony gmina dysponuje budżetem własnym, ale z drugiej strony ma możliwość pozyskiwania środków europejskich, ma możliwość starania się o pieniądze z Ministerstwa Kultury i to wszystko spowoduje, że pewnie na przestrzeni kilku lat, bo to jest dość, tam potrzeba dość dużych nakładów, to jest dość duży wysiłek, ale na przestrzeni kilku lat ten pałac zacznie tętnić życiem i będzie on dobrze służył zarówno tutaj społeczności lokalnej, społeczności naszego regionu, ale śmiem twierdzić, że jest to taki zabytek, który ma predyspozycję do tego, aby przyciągać również ludzi Z zewnątrz, aby on się stał taką pewnego rodzaju perełką i Radzynia, i całego województwa lubelskiego. Dlatego, panie burmistrzu, bardzo serdecznie życzę tego, aby te wszystkie zamierzenia z tym pałacem udało się zrealizować, aby faktycznie za jakiś czas on tętnił życiem, były tam różnego rodzaju instytucje, być może muzea, aby tam było, aby cieszyli się z tego mieszkańcy, ale również aby do Radzynia przyjeżdżało dużo turystów, bo to jest, to jest również ten aspekt promocyjny i dla samego miasta, i dla całego y, regionu. Dziękuję bardzo i proszę się opiekować jak najlepiej tym pałacem. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie panu wojewodzie. Ja w dalszym swoim wystąpieniu jeszcze zwrócę się do pana wojewody, ale w tej chwili chciałbym oddać głos panu staroście Lucjanowi Kotwicy. Panie starosto, bardzo proszę.
Drodzy Państwo, właściwie to tak dzisiaj w tym uroczystym dniu to człowiek od razu sobie przypomina wszystkie te działania i wydaje mu się, że to tak jeden dzień minął od momentu, kiedy tutaj na sesji, w tej sali, na sesji Rady Miasta i Rady Powiatu, połączonych sesjach, w obecności pana dyrektora Zarządu Nieruchomości Urzędu Wojewódzkiego, w obecności pana konserwatora, właściwie rozpoczynaliśmy temat. Czyli zdecydowaliśmy o tym, że rozpoczynamy działania związane z nadaniem temu naszemu zabytkowi, temu niezwykle ważnemu w historii miasta, w historii ziemi lubelskiej obiektowi, zaczęliśmy nadawać, już próbować nadawać właściciela. Różne były pomysły przez ten okres czasu, różni byli oferenci, był oferent dosyć poważny, prywatny, właściwie nawet mieliśmy chętnych do tego, żeby tym obiektem zająć się od strony takiej komercyjnej i powiem Państwu, że była też przychylność ze strony Ministerstwa Kultury, żeby ten obiekt w ten sposób zagospodarować. Co zdecydowało o zmianie jakby całej, całej tej procedury? Zdecydowały dwie rzeczy. Pierwsza to decyzja i pewien opór społeczny przeciwko tego typu działaniom. A druga, o której właściwie niewiele osób wie, ale była taka sytuacja, kiedy prezydent Bronisław Komorowski był z wizytą w Wisznicach, a potem przejeżdżał do Lasu Baran, żeby tam uczcić tych pomordowanych w roku czterdziestym piątym, czterdziestym szóstym. I przejeżdżając przez Radzyń do ówczesnej pani wojewody, pani Jolanty Szołno-Koguc, powiedział, że ten obiekt nie może pójść w ręce prywatne, musi pozostać w rękach e, społeczeństwa. Czyli te dwie rzeczy zdecydowały o tym, że dalsze działania były podjęte w tym kierunku, aby właścicielem tego obiektu był właściciel, który jest osobą publiczną, czyli po prostu najlepiej, żeby to był samorząd miasta. Wniosek złożony został przez burmistrza Witolda Kowalczyka dosyć wcześnie, bo właściwie dwa tysiące dwunasty rok to były pierwsze takie przymiarki, aby ten projekt w ten sposób zrealizować. Odbyliśmy kilka rozmów jeszcze z ówczesną panią wojewodą Jolantą Szołno-Koguc, ale tak naprawdę takiego kopa w załatwianie, że tak użyję takiego kolokwialnego stwierdzenia, dał pan wojewoda Wojciech Wilk, obecny tutaj. W czerwcu ubiegłego roku była wizyta pana wojewody, obecny tutaj pan Włodek Grabowski pomógł nam w tym, żeby zaprosić pana wojewodę tutaj, bo osoba tej rangi nie dysponuje czasem w takim, takiej ilości, jakiej my tutaj lokalnie możemy sobie pozwolić dysponować. I ta wizyta spowodowała, że sprawy nabrały jakby szybszego tempa, szybszego obrotu. Wiem, że sporo osób ma pretensje też i do mnie, <clears throat> że te ostatnie zapytania dotyczące podatku V A T no, z naszej strony wypłynęły. Ale proszę Państwa, to jest bardzo ważny obiekt z punktu widzenia historycznego, kulturowego, ale i społecznego. Przy przekazywaniu tego typu obiektów nie można pozwolić sobie na błąd urzędniczy, który spowodowałby później w dalszej części trudne do obliczenia konsekwencje, czy finansowe, czy też konsekwencje takie wynikające z tych naszych później działań. Powiem szczerze, że tak jak rozmawialiśmy dzisiaj z panem Henrykiem Kosińskim, kierownikiem Wydziału Geodezji, który zajmował się też tą sprawą poprzez swoich pracowników, to chyba tak trochę nam jest żal, że wam oddajemy ten pałac, bo czegoś nam takiego będzie brakowało, bo tak jak się wchodziło na ten dziedziniec, to tak jakby jedną nogą na swoje. No ale ponieważ jesteśmy mieszkańcami tego miasta, w związku z tym bardzo się cieszymy, że sprawy przybrały taki właśnie obrót.
Ponieważ podpisanie aktu notarialnego no, wiąże się z użyciem jakichś tam materiałów piśmienniczych, ja pozwoliłem sobie przygotować takie drobne upominki dla trzech osób, które w tym wzięły największy udział. Może najpierw dla pana wojewody. Pani wojewodo, niech te pisaki, które tutaj są, będą służyły do podpisywania samych dobrych informacji dla powiatu radzyńskiego i dla całego Radzynia. Chciałbym jeszcze podobnie dla takiego dobrego ducha w ogóle tych wszystkich działań, które tutaj są związane z tym pałacem, podziękować też panu dyrektorowi Maraśkiewiczowi. Ja jeszcze pamiętam, w ubiegłym roku jeździliśmy przekonywać ministra kultury, że trzeba tutaj jednak mimo wszystko no, spojrzeć na to inaczej <laughs> niż z takiego tylko punktu widzenia urzędniczego. Dziękuję, panie dyrektorze. I jeszcze chciałbym takim drobnym upominkiem panu burmistrzowi podziękować za te wszystkie działania. Dziękuję, panie burmistrzu.
Dziękuję serdecznie panu staroście. Bardzo proszę naszego miłego gościa, pana konserwatora Jana Maraśkiewicza o zabranie głosu. Bardzo proszę, panie konserwatorze.
Witam Państwa serdecznie. Tak właściwie to nie wiem, co powiedzieć. Pan wojewoda tak pięknie powiedział, pan starosta wszystko ładnie wyjaśnił. Nadzieję na to, że ten obiekt, który no, poza dyskusją jest jednym z najpiękniejszych obiektów, przepraszam panie wojewodo, w Polsce, w Polsce, to warto pamiętać, otrzyma swoją należytą opiekę, otrzyma właściwą estetyczną szatę, no i będzie służył nam wszystkim i przynosił nam wszystkim dumę, bo ten obiekt powstał na naszej ziemi, my za, tą, za ten obiekt odpowiadamy. No ja jako ten bardziej może odpowiadam od, od wielu tutaj. I jeszcze chciałbym podziękować mieszkańcom, bo tyle informacji, tyle zapału w to, żeby ten obiekt nie zanikł w świadomości społecznej, to rzadko się spotyka. To u Państwa było to wsparcie dla mnie, co mi pozwalało też upominać się o obiekt zabytkowy spokojnie. Panie burmistrzu, mam nadzieję, rozmawialiśmy już, że to jest początek naszej dobrej współpracy dla dobra zabytku. Dziękuję bardzo.
Panie wojewodo, panie starosto, szanowni państwo. Otóż podobne wydarzenie jak to dzisiejsze miało miejsce w odniesieniu do Pałacu Potockich dziewięćdziesiąt lat temu. Dzisiaj tak w kancelarii, w kancelarii notarialnej wspominaliśmy o tym. To też świadczy o tym, że to nie jest bagatelne wydarzenie. Ja pragnę przede wszystkim serdecznie podziękować wszystkim mieszkańcom Radzynia, tym, którzy w sposób tak bardzo jednoznaczny, w sposób tak bardzo zdecydowany, otwarty wypowiedzieli się w kwestii przejęcia tego obiektu dla, dla nas wszystkich. Natomiast chcę również zaakcentować wyraźnie tutaj postawę pana wojewody. Otóż już pierwsze nasze rozmowy w tej kwestii dowiodły, że nie mamy żadnych różnic, nie ma różnic zdań. Pan wojewoda wyraźnie powiedział, obiekt ten ma służyć realizacji celu publicznego. I tutaj nie ma, mówię, żadnych wątpliwości. Panie wojewodo, środowisko radzyńskie jest panu również bardzo wdzięczne. Oczywiście dyskusje trwały, ale panie starosto, tu nie ma nigdy do nikogo żadnych pretensji. To dobrze, że dyskutujemy, dobrze, że żyjemy w społeczeństwie, które współdecyduje o losach, własnych losach i losach naszych przyszłych pokoleń. To jest, myślę, takie bardzo istotne. Dlatego też, szanowni państwo, ja deklaruję, że wraz z Radą Miasta, z całą społecznością lokalną dołożymy wszelkich starań, aby ten obiekt był cały czas utrzymywany w jak najlepszym stanie, tak aby służył realizacji celu publicznego, tak jak pan wojewoda wskazał w swojej decyzji z dziewiątego kwietnia. I cóż mogę powiedzieć więcej? Szanowni Państwo, ja zapraszam wszystkich do współpracy, do współpracy w zakresie promowania miasta Radzyń Podlaski poprzez właśnie między innymi Pałac Potockich. A chcę powiedzieć Państwu taką ciekawostkę, bo może nie wszyscy o tym wiedzą. Otóż magazyn National Geographic ogłosił taki konkurs, to już piąta edycja, na siedem cudów Polski. Nowych siedem cudów Polski. I właśnie Pałac Potockich jest tam na pierwszym miejscu, z największym póki co poparciem. Proszę Państwa, zachęcam Państwa, mieszkańców Radzynia, powiatu radzyńskiego, ale również Lubelszczyzny, całej Lubelszczyzny, do głosowania na ten właśnie obiekt jako jeden z najpiękniejszych w Polsce.
Chcę również Państwa poinformować, że podjąłem już taką decyzję o powołaniu takiego zespołu, zespołu społeczników, którzy zajmą się promowaniem właśnie Pałacu Potockich i miasta Radzyń Podlaski, promowaniem, ale również rozwojem życia kulturalnego. Podjąłem również taką decyzję, że przewodniczącym tego zespołu będzie pan Robert Mazurek, radny Rady Miasta, obecny tutaj z nami dzisiaj. Panie Robercie, proszę się pokazać. Człowiek bardzo aktywny, człowiek bardzo przedsiębiorczy w tym społecznym rozumieniu tego słowa. Dlatego też mam nadzieję, że do tego zespołu dołączy bardzo wielu młodych, ale każdy wiek jest tutaj odpowiedni, ludzi, którzy chcą zmieniać tą naszą rzeczywistość na jeszcze piękniejszą. Dlatego też raz jeszcze Państwu bardzo serdecznie dziękuję. Panie wojewodo, to, że znalazł Pan czas, to, że jest Pan z nami, to dla nas również, tak jak ja napisałem, to dla nas jest specjalne wyróżnienie i wielki zaszczyt. Dlatego też Pańska obecność przypieczętowuje właśnie ten proces, proces przekazywania tego obiektu tej społeczności lokalnej. A tylko jedno zdanie jeszcze dopowiem. Jest to dobro ogólnonarodowe. Tak jak powiedział pan konserwator. Dobro ogólnonarodowe. Dbajmy o to wszyscy i myślę, że będziemy wszyscy się z tego radowali. Dziękuję Państwu serdecznie.